Obrazkowe dla pana z numerem 8. Gdzie wylądował ten mężczyzna na załączonym zdjęciu?
W stercie gówna.
O kurwa!
No, nie była to poprawna odpowiedź. Prowadził kanał o nazwie Suchy Kanał.
Cichy wuj.
No kurwa!
Ziom, ty to specjalnie.
To było Nie, poważnie.
On udaje.
Czyje to było? Powiedzcie mi.
Wąziu.
Wąziu, Jezus,
Mój
Jebie. 20% speedrun, także wyszło.
Kurwa, był lepszy ode mnie. Chuj, ja miałem to mieć.
Jak nazywała się seria vlogowa JJ Jokera?
Boże, przepraszam. Nie wiem.
Było to pod kapeluszem. Proszę się skupić, panie z numerem 2 na pytaniu. Jak nazywała się seria vlogowa JJ Jokera?
Nie, nie. Czekaj, wiem, czekaj. Wiem. Nie wiem.
Pod kapeluszem.
Pod kapeluszem. Numer 9.
Oh my god.
Jak nazywa się seria zrecenzowania zabawek z Chińczyka z kanału o nazwie
Generator Frajdy.
Chujowe zabawki.
Równowaga we wszechświecie.
I ostatnie pytanie pierwszego etapu.
Dwa.
W którym roku powstał pierwszy odcinek serii Najgorsze gry wszechczasów?
2008. Kurwa, 9 pewnie.
Był to 2009. A
Blisko. Przepraszam cię, Bułka, przepraszam.
Taki kolega jesteś.
Nie!
Wyznacza numer...
Duszenie, rozumiem.
O kurwa, co jest?
Pytanie będzie obrazkowe. Ryk jakiego zwierzęcia wydał z siebie jeden z bohaterów filmu widocznego na zdjęciu?
Kozy!
Pterodaktyl. To jest poprawna odpowiedź. O, odpadłeś! O kurwa.
O nie!
Co o nie? Przecież widziałeś, że miał jedno życie już. Co za pech, że odpadł.
Numer 10 wyznacza. Gdzie Kinaczewa wykonała swój taniec Kina Dance?
To pytanie jest tak łatwe, że nie chce mi się nawet odpowiadać.
Było to przy rondzie, przy drodze.
No, wiedziałem.
Przy rondzie, przy drodze.
No, wiedziałem.
Wyznacza numer 6. Wyznacza numer 6.
A, sorry. Poproszę pana z numerem 7.
Ale lubi chemię. Lubi chemię przynajmniej.
Numer 10, snajper.
No, snajper wyznacza.
Wyznaczam numer 6.
W jakim mieście nagrano film pod tytułem Ale urwał?
Ale urwał w Szczecinie.
Numer 5.
Poproszę pana z numerem...
A, przepraszam.
Poproszę numer...
Nie, powtórzysz, bo...
Numer
Aha, sorry. Poproszę numer 7.
Podaj.
Numer 5.
W reklamie jakiej sieci sklepów wystąpił Gracjan Roztocki w 2008 roku?
Jezu, kurwa, Media Expert? Gdzie to było?
Mediamarkt.
Kurwa, no ja! Kurwa, dobra, no. Elo.
Numer 10 wyznacza.
4.
W jakim serialu telewizyjnym pojawiło się danie kulinarne o nazwie Mięsny Jeż?
Boże, o, z wakacjami. A, nie przypomnę sobie. Kurwa mać.
Pamiętniki z wakacji. O kurwa, już myślałem, że trzy osoby zostały. Nie,
Ja też myślałem, że trzy osoby.
Miros, trzymaj się!
Właśnie stresuję Stresuję się, daj mi spokój.
Trzymaj się!
Czym się? Może drugi walczy zaraz wszystkich. Dobra, ale wyznacza numer 10, w jego rękach jest wszystko.
Tak, tak.
Numer 2.
Wiedziałem.
Jaki okrutny on jest!
Dobra, nazwij minimum jednego z dwóch demonów, spora spróbować.
Demonów spora spróbować. O, złam jednego. Dobra, kogo my tu mamy? Mamy 6, 7 i 10. Jest co ty szepczesz?
Zemsta.
No dobra, <laughs> dziesiątkę.
Nie.
<laughs> Nie, teraz głupio się czuję.
Pytanie będzie muzyczne.
Yes! Podłożyłeś mi to!
Ustawiony ten program jest!
Ustawione to jest, nie ma opcji.
Banger, banger.
No cóż, pytanie brzmi, z jakiej gry pochodzi ta muzyka?
Nie wiem, San Andreas.
Ja też nie mam pojęcia.
No w radiu leciało w San Andreas, no, można pomylić.
A, no tak, no tak.
No, no.
Wyznacza numer 2. Odpowiedź mogła być jednak poprawniejsza.
Numer 2, numer 2.
Numer 10, numer 10.
Słuchajcie, w tej grze jest jeszcze numer 6 i 7, kurwa, chłopaki, no dobra.
A w tym momencie jest wojna, nie rozumiesz tego.
Nieprawda, nie ma nas.
Pytanie wideo. Jakie słowa wypowiedział motocyklista na tym filmie zaraz po upadku?
O, i takie słowo na kej brzydkie to nie powiem. Przepraszam, jesteście cali?
Kurwa, przepraszam, jesteście cali?
Wyznaczasz?
2.
No kurwa.
Jo pierdolę.
Są dwie osoby jeszcze w tej grze. Dobra.
Numer 2 już nawet nie jesteś numerem, jesteś po prostu 2.
Z jakiego państwa pochodzi grupa youtuberów o nazwie Sidemen?
Ze Stanów. Ze Stanów. Dziękuję. Numer 2.
Odpowiedź to Wielka Brytania.
A, ale nie, dobry...
Ja się już z wami żegnam.
Nie, no klocyk, dobry sparring, dzięki.
No.
W finale numer 3.
Dobra, biorę na siebie.
What the fuck?
O.
Przez kogo został założony amatorski zespół filmowy Skurcz?
Przez Bartosza Walaszka. Nie, tak? Dobrze, o Boże, już zwątpiłem. Dalej na siebie.
What the fuck?
Jezus, co za...
Ostro.
Dobrze, pytanie będzie dźwiękowe.
Dzień dobry, ja chciałbym się zorientować w cenie biletu na mecz Ligi Mistrzów.
A jaka pana interesuje trybuna?
Żyleta.
Z kartą czy bez?
Jakiego klubu piłkarskiego kibicem jest dzwoniący w tej rozmowie telefonicznej?
Kibicem Lecha Poznań.
Słucham.
A, na siebie, dalej na siebie.
Kto był głównym autorem projektu Minecraft Stars z 2014 roku?
Był to polski pingwin? Dobrze.
Jezu, jak napierdalasz, dobra.
On jedzie po 100 punktów.
A ja tak sobie przed chwilą myślałem, że to 12 punktów tak żałośnie wygląda. Dobrze, dalej na siebie proszę.
Podaj nazwę serii stworzonej w 2012 roku, której prowadzącymi byli Egoraptor i Jontron.
Game Grumps.
Jezus, Dobrze.
wow.
Co? Trudniejsze mu daj.
Dobra, dalej na siebie, dalej na siebie.
Kto jest autorem serii animowanej Salad Fingers?
David Firth.
No.
Jezu, dobra, już masz najwięcej punktów w tej serii, kurde.
Kuźwa,
Ej!
To jest
Mamy rekord! Tu jest rekord!
No
tak, rekord!
Jezus.
Ja pierdolę.
Kogo wyznaczysz? No jestem kurwa ciekawy, kogo
Wyznaczam pana z numerem 3.
W którym roku zamknięto serwis Nasza Klasa?
W 2021.
Kurwa słucham, nie?
No, dalej na siebie.
To by się spodziewał.
Podaj nazwę kanału, z którego pochodzi film Wielki Mix Niecik Tube.
O chuj, nie wiem. Sraken pierdaken, zgaduję sobie, nie wiem. Nie wiedziałem, sorry.
Fajne filmiki XD.
Ale co to w ogóle jest?
Najlepszy film na polskim YouTube.
Gratulujemy trzeciego miejsca, Cichy Wuj. Po raz kolejny trzeciego miejsca.
A dobra, teraz wyznaczanie jest.
Nie, teraz nie ma wyznaczania, tylko zgłaszacie się do odpowiedzi. Wyznaczasz?
Może siebie wyznacza.
O chuj tu chodzi! O chuj tu chodzi!
A to tak się gra w 1 z 10.
Ile powstało części Everyday Normal Guy?
7?
Były to 3 części.
Ja się w tym momencie zastanawiam, czy ja zasługuję
No i po co ja siebie wyznaczałem?
Wszystkie pytania kieruję... No, odpal sobie.
Kto piwo otworzył? Prowadzący do numer 1!
Wyjebane już na wszystko.
Numer 1, miałeś być naszym zbawieniem, a nas wszystkich zdradziłeś.
Co się stało, nie?
Kurwa, błagam Chciałbym zadać pytanie do pana z numerem 1, jo.
You were the chosen one!
No.
Pozwalamy ci.
Dobrze.
Będzie dźwiękowe.
Ja miałem...
Co to?
Ja się kurwa przestraszyłem!
Jak się podskoczył, kurwa mać!
Kto wydał z siebie ten potworny i demoniczny dźwięk?
Kononowicz.
Był to Michnik.
No, Michnik, no ten kurde, co demon wyjdzie z niego, no.
A dobra. Konon równie podobne dźwięki wytwarza z siebie, więc...
No i dzisiejszy kurwa teleturniej wygrał Milos Kamilos z wynikiem 71 punktów.
Zawsze to są punkty.
Naprawdę walczyłeś dzielnie, walczyłeś.
Edycję trzecią wygrywa Milos Kamilos.
Yes! Wygrałem!
Gratulujemy.
To raz.